Cześć!
Cześć.
Generalnie nikt się dzisiaj nie spóźnił na nagranie, ale przyszliśmy poopowiadać Wam trochę o tym, co się w najbliższym czasie będzie działo na wydziale i koło wydziału.
Zaczniemy od imprezy OBLEJ SESJĘ 26 lutego w klubie Lordis. Start imprezy o godzinie 21.
Tak, oczywiście będą standy, na których możecie odebrać od nas wejściówki. Warto mieć taką wejściówkę, ponieważ bez wejściówki bilet kosztuje 30 zł, a ze zniżką z wejściówką 15.
15. Gwiazdą wieczoru w Lordis będzie Czabal.
Kamal!
Ojoj!
<laughs> Będzie też partybus, w którym będzie też dobra impreza.
Oczywiście. Polecam.
Partybus dowiezie Was bezpośrednio do Lordis.
Organizujemy tę imprezę z MTM-em, od nas z Wydziału Zarządzania, z kołami z Eksocu i z Politechniką.
Do godziny 23 mamy Ladies Night, więc panie piją za darmo.
Śledźcie wydarzenie, ponieważ tam będą pojawiały się wszystkie najważniejsze informacje, rozkłady partybusa, newsy, więc bądźcie na bieżąco. Link będzie zamieszczony pod filmikiem.
Następnym wydarzeniem, które nas czeka, to skołowanie 3 marca o godzinie 9:30. Na skołowaniu oczywiście pojawimy się my. Mamy nadzieję, że chętnie do nas podejdziecie, a my poopowiadamy Wam o tym, co będzie się w najbliższym czasie u nas działo i jakie projekty będą realizowane. A czy Ty masz już rozliczony semestr na USOS-ie?
To już wszystko na siódmy odcinek Vzloga. Dziękujemy Wam bardzo za wszystkie głosy, za lajki, za udostępnienia w konkursie PZU, gdzie głosowaliście na Cycha i Lidzie. Dziękujemy bardzo i łapkujcie też ten filmik, subskrybujcie nasz kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi produkcjami. Zaglądajcie na naszego fanpage'a i na naszą stronę oczywiście.
I na naszą stronę internetową.
Dzięki!
Elu, elu 320.
Ojejej! Które będą się pokazywały, mamy nadzieję, już coraz częściej. A więc świećcie, świećcie jak gwiazda.
A gwiazdą...
A gwiazdą YouTube'a jesteśmy my. 26 lutego w klubie Lordis. Impreza zaczyna się 21. Dobra impreza.